Czy kupiłeś już bitcoina? Nie wiem, czy widziałeś, ale Ethereum przekroczyło już 2000 dolarów. Inwestuj w Doge'a! Lecimy po dolara! Po dolara! Sporo można usłyszeć takich nieraz opinii i o ile są one ironiczne, okej, natomiast o ile są one tutaj poważne, prawdziwe, to jest to podstawowy błąd inwestycyjny, który może kosztować sporo, naprawdę sporo. Ostatnia sytuacja na rynku sprawiła, że zdecydowałem się nagrać ten materiał, ponieważ wydaje mi się, jest to też jakiś już zbiór przemyśleń z dłuższego okresu czasu, gdyż te same zasady, które możemy zauważyć na rynku kryptowalut, te same zasady również widzimy w zakładach, te same zasady widzimy na rynku akcji, choć nie inwestuję w akcje i absolutnie nie jestem ekspertem w kwestii kryptowalut i nie zamierzam udawać takiej osoby, ale właśnie tym przemyśleniem chciałbym się podzielić i to przemyślenie dla wielu osób może być oczywiste, tak mi się wydaje, ale jednak nie dla wszystkich i też chciałbym jakby dojść, pójść jakby głębiej z tym przemyśleniem tutaj, rozdzielić je na czynniki pierwsze. O co chodzi? Chodzi o inwestowanie na wczesnym poziomie. Inwestowanie na wczesnym poziomie. Widzimy to wszędzie. Widzimy to właśnie w zakładach, widzimy to, co też właśnie odnosi się do tego nasz materiał o kontenderach, który możesz znaleźć na naszym kanale. Zatem jak widzimy, mamy tutaj wykres CD Projektu, zacznijmy sobie od akcji i tak jak mówię, wchodzenie na wczesnym poziomie, czyli wchodzenie na wczesnym poziomie, oczywiście, że nikt tutaj się nie spodziewał w tym momencie, że Wiedźmin okaże się takim, że Wiedźmin zakończy się takim sukcesem. Natomiast tak jak mówię, można było, tutaj było pompowane pod CD Projekt, tak? Jezu, pod... Jak się nazywała ta gra? Mój Boże, uciekło mi. Gdzieś będzie widoczna ta gra. Było głośno o niej niedawno. Było to gdzieś tam wkalkulowane już w cenę, ta cena szła, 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 szła. Czyli tak jak mówię, wchodzenie na wczesnym etapie, tak? Czyli można było wejść w to samo aktywo, można było wejść w nie tutaj, a można było wejść w nie tutaj. No i oczywiście teraz mamy drastyczny spadek ceny. Idźmy dalej, wykresy mieszkań. To akurat jest chyba tylko Polska, w każdym razie chodzi o przykład, czyli mamy teraz widać, jak ceny poszły do góry, niskie stopy procentowe, no ludzie muszą coś inwestować, żeby nie stracić tych pieniędzy, w związku z tym większość ciśnie się na mieszkania, natomiast widzimy, że ceny mieszkań dobre do kupna były mniej więcej w roku 13. Tutaj była ta bańka na nieruchomościach w USA, odbiło się to też jakoś tam na polskim rynku, jak możemy zauważyć.
Tutaj był spadek i od tych kilku lat widzimy drastyczny, drastyczny wzrost do góry. Kryptowaluty, Ethereum, można było wejść, no sorry, można było wejść w Ethereum, tu mamy rok 2018, czteroletnie cykle Bitcoina, też tutaj była ta bańka, która się tworzy teraz na krypto, no i później mamy pęknięcie, dramatyczny wzrost oczywiście, drastyczny wzrost. A natomiast tak jak mówię, w Ethereum można było wchodzić tutaj, tutaj, a można było w Ethereum wchodzić na przykład tutaj, tak? Niektórzy wchodzą, niektórzy kupują teraz, tak? Tak więc, tak jak mówię, wchodzenie na wczesnym poziomie, czyli nie wchodzimy tutaj po drastycznych wzrostach, tylko wchodzimy kiedy mamy jakieś tam lokalne dołki. Oczywiście granie, strzelenie się w dołek nie jest możliwe stricte, ale możemy gdzieś zauważyć te tendencje, prawda? Dalej, wykres historycznie. Wykres historycznie to mamy, ktoś mógł kupić złoto tu w 80 na tej lokalnej górce, kiedy cena była te 600 kilkadziesiąt, a ktoś mógł kupić złoto na przykład tutaj. No oczywiście złoto też inna kwestia, bo tu inwestujemy już na lata. Bardziej, żeby zachować właśnie tę wartość przed inflacją niż żeby, no, milionerem z inwestycji w złoto raczej się nie zostanie. No i właśnie, tutaj mamy Fear and Greed Index z rynku kryptowalut, natomiast właśnie chodzi o to, żeby nie inwestować, kiedy, nie wiem, jest ten wskaźnik, kiedy to nam pokazuje chciwość, czy tam ekstremalną chciwość, czyli nie wiem, jeżeli tutaj by było 80 na przykład, tylko kiedy ta tendencja jest tutaj, kiedy się o tym nie mówi, kiedy te ceny są niskie, a fundamenty są te same. O to właśnie nam tutaj chodzi. Widzimy to na rynku akcji, widzieliśmy to na rynku akcji, nie inwestuję w akcje, ale wiem, jak wyglądało, jak była bańka na dotcomach. Wówczas wtedy nie miałem okazji zaobserwować personalnie, bo dopiero tutaj przychodziłem, ale sporo o tym też czytałem. Natomiast o co chodzi? Często możemy usłyszeć o tym od osób, które inwestują, aby wchodzić w to, co jest tanie, czy to jest Trader21, czy to Kamil Jarząbek. Pierwszą rzeczą, jaką daje nam inwestowanie na wczesnym poziomie, kupowanie rzeczy tanio, jest co? Jest to spokój mentalny. Spokój mentalny. Ktoś może powiedzieć, ok, ale ja lubię adrenalinę. Lubię adrenalinę, lubię ten dreszczyk emocji, lubię zmienność i okej, to jest fajne, to jest fajne. Natomiast im mniej emocjonalnie podchodzimy do naszych pozycji, im bardziej mamy w nie wywalone, no to tym lepiej wygląda nasz proces podejmowania decyzji. Spokój mentalny właśnie dlatego jest dla nas taki ważny, że pozwala nam on Podejmować większe ryzyko, wbrew pozorom. Można powiedzieć, że co ma tutaj wspólnego spokój mentalny, taki właśnie wewnętrzny luz, jaki odczuwamy przy inwestowaniu czasem. Znaczy oczywiście nie mówię o takim luzie, że się nie przygotowujemy w ogóle do inwestycji, nie robimy researchu, bla bla bla. Mówię o luzie, że faktycznie przeprowadziliśmy analizę, przeprowadziliśmy research, wiemy, w co wchodzimy, wiemy, za ile wchodzimy, wiemy, jak zarządzamy kapitałem. Ale nie sramy w gacie, jak cena spada w dół o ileś tam setnych, tak? Co nam to daje? My jako ludzie mamy tendencje, które w wyniku naszej ewolucji, kiedy jak biegaliśmy po lesie i, nie wiem, wyskakiwał lew, w lesie lew. Kiedy wyskakiwał lew, kiedy wyskakiwało jakieś dzikie zwierzę, musieliśmy reagować emocjonalnie. Musieliśmy reagować emocjonalnie i to nasz mózg emocjonalny, który mózg gadzi, przejmował kontrolę nad mózgiem logicznym. To samo dzieje się niestety dzisiaj z inwestowaniem, to nam zostało. Czyli w momencie, w którym pojawiają się emocje, to ten mózg logiczny, Krzysztof Sarnecki bardzo dobrze to tłumaczył i pokazywał, że to działa na zasadzie jak winda, tak? Na zasadzie dźwigni. W momencie, w którym emocje wzrastają, to nasza logika spada. Kiedy emocje maleją, nasza logika wzrasta, tak? Podejmowanie decyzji irracjonalnych, podejmowanie decyzji, gdzie nasz osąd jest zaburzony przez emocje, chyba nie jest najlepszą rzeczą, to jest dla nas oczywiste. Ale też ma to jakby... Wiadomo, że stres nie jest zdrowy na dłuższą metę i nieraz czytając Golemana na przykład możemy zauważyć, mogliśmy przeczytać, że stres może wywoływać podobne efekty jak paczka fajek wyjaranych dziennie, więc nie jest to rzecz, powiedziałbym, najzdrowsza. Jeżeli inwestujemy na wczesnym etapie, inwestujemy w coś, co jest tanie, oczywiście możemy kupić tego więcej. I to jest rzecz, o której wiemy, tak? O której można usłyszeć wszędzie, o której sporo kanałów mówi, sporo osób mówi, ale nie mówi się o tym drugim czynniku, że nie tylko kupujemy więcej, ale inwestujemy też mniejszy kapitał. Inwestujemy mniejszy kapitał, co jest cholernie, cholernie ważne przy dywersyfikacji, cholernie ważne przy tworzeniu naszego portfela inwestycyjnego. Bo co innego, jeżeli włożymy w coś, nie wiem, powiedzmy mamy 10 tysięcy, co innego jeśli kupimy powiedzmy Powiedzmy, jeśli złoto dałoby się kupić za 500 zł, jeżeli cena złota byłaby tak zmienna jak, nie wiem, właśnie kryptowalut powiedzmy, to jeżeli, co innego, jeśli kupimy to złoto po 500 zł, inwestujemy tam 500 zł z tych naszych 10 tysięcy, a co innego, jeśli tam damy 8 tysięcy. No, jest to, powiedziałbym, zbyt dużo jak na takie aktywo. Dywersyfikacja, dywersyfikacja, jeszcze raz dywersyfikacja. Sporo badaczy inwestowania behawioralnego właśnie poruszało też te kwestie, poruszało dywersyfikację i jaki spokój to daje. Tak więc mamy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to, że działamy naszym mózgiem logicznym, a nie mózgiem gadzim. Rzecz druga to jest to, że kupujemy więcej tego aktywa, co jest no, dość oczywiste i sporo miejsc na YouTubie czy też w internecie o tym mówi. Natomiast rzecz równie ważna, rzecz trzecia, to jest to, że poświęcamy tutaj mniej kapitału, inwestujemy tutaj po prostu mniej naszego kapitału, przez co możemy lepiej dywersyfikować nasz portfel i inwestowanie na wczesnym etapie daje nam też coś takiego, teraz mały przykład, bo z naszych ostatnich pozycji na Ethereum, z tego co wchodziło parę osób z nami na wczesnym etapie, kiedy Ethereum było po, znaczy wczesnym, wczesnym, niewczesnym, wczesny etap to był jak było po 100 dolarów, tak? Ale wiadomo, w dołek nie da się wycelować praktycznie. Choć są osoby, które to zrobiły na polskim YouTubie też inwestycyjnym. Pozdrawiam Tradera 21, ale wchodziliśmy w Ethereum po 6. Nie, pierwsza partia po 569 dolarów. 569 dolarów. Ethereum aktualnie kosztowało 200, 2250. Jakiś czas temu doszliśmy do, pobiło nowe ATH, weszliśmy na 2600 i dlatego, że tak wcześnie weszliśmy w Ethereum, że weszliśmy w Ethereum po cenie 569 dolarów, to pozwoliło nam na podjęcie racjonalnej decyzji, czyli teraz patrz, czyli spokój mentalny, czyli myślenie mózgiem logicznym, a nie mózgiem gadzim, czyli właśnie chcę pokazać na przykładzie, jak to tutaj działa. Pomyśleliśmy mózgiem logicznym, ile faktycznie trzeba by, że te wzrosty, czyli no oczywiście można sobie policzyć, że to jest ponad 500% wzrostu, może nie ponad, ale coś w okolicach 500% wzrostu, że te wzrosty są dla nas satysfakcjonujące, kiedy Ethereum doszło do 2600. Sprzedaliśmy w tym momencie I co ciekawe, to było też po gwałtownych wzrostach Ethereum dnia wczorajszego. I zazwyczaj, kiedy są gwałtowniejsze wzrosty, to później następuje odreagowanie, takie ostudzenie rynku. Czyli właśnie zadziałało tutaj to, o czym sobie powiedzieliśmy, ta pierwsza cecha, czyli ten spokój mentalny, czyli dobry proces decyzyjny. Dobry proces decyzyjny. Pierwsza zasada. Druga zasada, czyli kupiliśmy dużo Ethereum, kupiliśmy więcej Ethereum, no co logiczne, dzięki temu, że wchodziliśmy po te 569 dolarów, a nie na przykład po 1500, tak? To była druga zasada, którą tu zastosowaliśmy dzięki temu tipowi. I trzecia zasada, zainwestowaliśmy mniej, więc też jakby czułem się tutaj spokojnie z tym, aby wejść w Ethereum teraz po raz drugi po 2200 dolarów. Nie wiem, czy spadnie, czy pójdzie do góry. Według moich źródeł jest za wcześnie, aby hossa się skończyła. To, że zainwestowałem mniejszy kapitał wówczas, niż zainwestowałbym kupując tę samą część Ethereum po cenie 1500, tak? Jeżeli by kosztowało 1500 dolarów, myśmy wchodzili po 570. Ten fakt, że pozwoliło mi to właśnie przeprowadzić tę dywersyfikację, czyli mam część w gotówce i innych aktywach. Ta dywersyfikacja, to, że weszliśmy mniejszym kapitałem, czułem się lightowo z tym, żeby wejść po spadkach. Bo raz, że to musiałoby spaść jeszcze jakieś 400%, żebym wyszedł na zero. Dwa, że dzięki tej trzeciej zasadzie, o której mówiliśmy, czyli to, że inwestuje się również mniej kapitału, to jest to, co często jest pomijane, przemilczane gdzieś tam może. To właśnie dzięki również tej zasadzie czułem się lightowo, aby faktycznie wejść ponownie w tę pozycję, mimo tego, że następowały te spadki. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał i jeżeli Ci się podobał, podziel się tą wiedzą z innymi, może się ona przydać. Mamy aktualnie, znaczy mamy bańkę, no mamy już bańkę w sumie na krypto. Natomiast żeby sporo osób poinwestowało, które nie powinny szczególnie inwestować może, podziel się z nimi tym materiałem, podziel się z nimi tą wiedzą i również zgłębiaj wiedzę na innych kanałach. Encyklopedia kryptowalut, Kamil Jarząbek, Kwit Konieczny, Instytut Kryptografii. Można by wymieniać i wymieniać. Wiedzy jest multum. Ja tutaj zamieszczałem materiał bardziej od strony zarządzania kapitałem i od tego, jakie przewagi psychologiczne i właśnie z poziomu money management nam to daje. Trzymaj się, dobrego weekendu.